Siemanko, ja jestem Zenon, a to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj mam jakiś daily quest jeszcze do wykonania ze świątynią, dwie wygrane świątynią, więc wpadłem na genialny pomysł, żeby zagrać tą talią i zagram sobie Alią, takim kurczę moim fajnym troll deckiem, slowpoke'iem takim. Zaraz, gdzie jest ta Alia w open? Ignatiusy i Szumy. Boże, Alia jest. Alia Kosmos, proszę bardzo. Tak wygląda talia. Mamy 3 razy noc wschodzącego księżyca, 3 razy dzień fortuny, 2 razy tydzień zbrojmistrzów, a stwory to 4 razy magiczny przekupień, 2 razy wróżbita, 4 razy wilczy wartownik, 4 razy upiór, 4 razy pao, raz Shinoshi. Zaklęcia to promienie 2, 2 światło oczyszczenia, raz ochrona przed ciemnością, chociaż chyba mam drugą tą ochronę przed ciemnością, jeśli się nie mylę. Tak, mam dwie. Pełen wypas. Ostatnio po unboxingu dostałem jedną, to jest karta z powstania pustki, więc grubo. Dalej mam masowy szał, kulę ognia, zakazany płomień, światło jutrzenki, niebiański pancerz, gniew Arkata, Armagedon 4 razy. I łuty szczęścia to dwie kosmiczne osobliwości, fontanna młodości, ołtarz cieni, tajemna akademia, obserwatorium, wieża niepamięci, cesarska wierność Kasandry i więzienie. W sumie 64 karty, czyli dość sporo. Ale to jest taki slowpoke, troll deck, coś w tym stylu, więc <clears throat> te deki zazwyczaj mają powyżej 59 kart, zbliżają się do 70 zazwyczaj, to jest 70 to jest taka optymalna ilość, znaczy to jest maksymalna, bo powyżej tego to już się troszkę nie kalkuluje dawać tyle tych kart, bo znalezienie odpowiedniej karty czasami może trwać dość długo. Dobra, gram na Takane Osore. Takane Osore, o, spoko, nawet dobre rozdanie, o sorry, ziewam się. Ziewa mi się. Co Takane będzie grał? No to jest finty będą prawdopodobnie, więc to może być problem. Chociaż koleś gra coś bez ataku, więc też jest całkiem spoko. Jak to teraz zadziałać? W co tu pójść? Przeznaczenie. Gramy sobie wróżbitę. Najpierw leczenie. Bo przy Takane może być to potrzebne, tak mi się wydaje. Więzienie. No, może być, ale się przyda nam później chyba.
Teraz tak, zagramy sobie tego ziutka. Tym typkiem sobie przeskoczymy tutaj, chociaż nie wiem, czy tutaj nie byłoby sensowne, bo on może coś z honorem teraz zagrać. Albo zostawić go tutaj na miejscu po prostu. Też jakaś opcja. O, to będzie honor, czy to nie będzie honor? Sterta złota? No okej. A, koleś chce wycofać, kurczę blade, swoją jednostkę. Znaczy moją, w sumie też. No dobra, panie dzieju. Skoro takie buty, to proszę bardzo, ponownie to. Magia i heja. Jest magiczny przekupień, więc będzie prawdopodobnie zakazany płomień. Albo światło jutrzenki. A mam gniew Arkata. Może światło jutrzenki podnieść sobie? A, podnieść, wziąć z tego magicznego przekupienia. Szpieg z Sayamy kolejny. Uuu, jaki raszor. Ten czy on zaatakuje? No, atakuj. To bierzesz kartę, no. Tak jest. Dobra, to tak. Magia. Więc tak, ten ziom, no chyba będzie to jednak zakazany płomień. Plus to. Plus to tutaj i heja. No i 0 damage'u mi wbije, no chyba że finta jakąś zagra. Jakiegoś strzelca z fintą przestawi coś i będzie mógł czymś zaatakować bohatera. Albo wycofa to rozejmem. Więc prawdopodobnie znowu usunie pewnie 3 tego blokera dokładnie. Najlepsza opcja. Bo nie ma sensu ich cofać, bo coś bym podobierał sobie znowu. A to bo raczej nie na rękę jest. Pytanie, co za 3 zagra. No, to mogę zagrać zamiast zakazanego płomienia Gniew Arkata. I też będzie całkiem spoko. Proszę bardzo i heja, następna tura. Miodziu. To teraz. Mam 7 surowców. Więc tak, tutaj tego ziomka. Tutaj tego ziomka, tutaj tego. Weźmiemy sobie światło jutrzenki. Przeznaczenia, trzecia flaga. I co on wymyśli? Siema, siema. Wymyśli fintę, cwaniaczek jeden. No trzeba zagrać ten, po prostu nie zakazany płomień, tylko masowy szał. Żeby mi to ułatwiło robotę. On miał 7-8 surowców, to styknie mi na masowy szał plus... O, tutaj trochę damage'u będzie. Troszkę damage'u będzie. Przydałaby się jakaś jednostka.
Nie ma jednostki. Dobra, to tak. Tym ziomem tu, chociaż Boże, chyba zrąbałem. Tym powinienem iść tu, tym tu, a tego zostawić tutaj na miejscu. Dobra, niech będzie tak. Teraz tak. Haha. Tak, najwyżej w następnej turze się wyleczę jako tako, zależy co on zagra. Ciekawe co mi wróci z cmentarza. Mam trzech, mam dwa upiory, upiór by się przydał, żeby wrócił z cmentarza i byłoby fajnie. Za pomocą oczywiście światła jutrzenki, co mi wróci z cmentarza. A koleś co zagra, mam tutaj wieżę niepamięci też w tym deku jedną, a on ma sporo kart, więc może być to nawet przydatne. Wrócił do mnie upiór elegancko. Teraz tak. Mam wieżę, ile mam? 10 kart, on ma 12. Mogę tak, zagrać sobie to. A nie ta kolejność. Zagrać sobie to, jest 8. Niepotrzebnie to grałem, Boże. Trzeba było to po prostu usmażyć wszystko. Po co ja tego zioma grałem? No dobra. Niech będzie tak. Dobiorę sobie kartę. No i nic. Niepotrzebnie zagapiłem się, mogłem po prostu walnąć zakazany płomień i ten gniew Arkata i tyle. Tego ziomka. No dobra, coś jeszcze? I sycząca kusicielka. Plus, kurde blade jeszcze coś za 3, o proszę. No dobra, no to Armagedon może być. Ja się to nie obrażę. Może jeszcze dziedzictwo? No Armagedon może być na bank. No ma kart 7, to wieża niepamięci mi się nie przyda specjalnie. To pójdźmy w Armagedon. Ile jest kart? 14, mam 8. Ciekawe co on zagra. Dobra, niech będzie takie coś. I heja.
Tydzień treningu gościu tutaj gra? Boże, po co? Chyba żeby dopalać te rekiny. Ja nie wiem co jeszcze, co on tam może grać. Koralową wyrocznię? Chyba damage'u nie dostanie. Co mnie troszkę martwi. Bo on sobie zginie. Goddammit, ile ma? 7 kart. No teraz wieża niepamięci do niczego mi się nie przyda. A Boże. Pauz, co to jest? Skarbiec w duelu? No mój skarbiec ma się dobrze, kurczę. Prawie milion golda jest. Więc jest nie najgorzej. Okej. Coś takiego, okeja. No i tam parę błędów takich niewielkich zrobiłem. Tutaj też gościu mnie troszkę ten fintą przestawił stworka i niestety nie wyszło to, co miało wyjść. No chyba niepotrzebnie go zagrywałem jednak. Nie opłaca się ich zagrywać, jeżeli przeciwnik nie ma żadnych stworów na polu bitwy. Dobra, no to co teraz? Armagedon? Armagedon, a gościu gra wieżę śniącego. Będzie chciał dobierać więcej kart. Jeśli w wieży śniącego znajduje się stworzenie świątyni, dobiera dwie karty. To grubo w sumie. Ile on ma tutaj? 5, to wystarczy, to mi jest 8. Polećmy z Paosem kolejnym. Coś takiego. Bierzemy sobie kartę. Wilczy wartownik. Grać go czy go nie grać? To jest pytanie. Mam Armagedon, jeszcze zakazany płomień. Parę coś rzeczy, żeby wyczyścić. No zależy, co on zagra, dobra. Nie będę go na razie grał. Tego wartownika. Wtedy trzeba było go zagrać zamiast tego, kurczę, upiora. Wartownika, bo on mi fintą przestawił go i on nic nie zrobił ten. Śmieszny. Teraz gościu zdesantuje tonę duchów srebrnego pucharu. Co on zagrał? A nie, on odrzucił honor chyba. No tak, to mu się do niczego nie przyda. Raczej. O, gościu pustkowie gra. To może być grube. Pytanie, czego mi zabroni zagrywać. No ale z dwoma punktami ataku to po co on to gra? <laughs> Szczerze mówiąc. Zaklęć mi zabronił zagrywać. To miodzio.
Proszę bardzo. O Jezus, to ma zasadzkę, Boże, zapomniałem całkiem. No nic, to tak, Paos. Tutaj ten ziomek na szczęście przeżyje. A Paosa mogłem, Boże, Paosa mogłem tygodnie zbrojmistrzów zbufować. Chryste, super. Mam wieżę, on będzie dobierał 3 karty teraz, więc całkiem spoko. No chyba, że ma na ręce znowu pustkowie, to może być nieciekawa opcja dla mnie. Bo jak nie będzie zagrywać zaklęcia znowu, to fajnie nie będzie. Ile ma kart teraz? 7. 7 dostałby jeden punkt obrażeń z wieży niepamięci. Co on tu rozkmini? Jakąś fintę, jakiś honor. 6 kart, no wieża nic nie zrobi. To tyle. No to super. To gniew Arkata pewnie się przyda. Teraz tak. Co ja tu mogę odrzucić? Mogę wtasować w sumie do biblioteki cmentarze. Ale czy ja chcę to robić? Mam całkiem spoko kartę na cmentarzu. A biorąc pod uwagę to, że mam światło jutrzenki, to tak niekoniecznie. Co ja chcę zrobić? Dobrać kartę chyba. Armagedon. No i miodzio. To bym mógł odrzucić, bo to mi się nie przyda. Z wydarzeń, z łutów szczęścia, co ja mógł odrzucić? Więzienie? No jest, niech gra koleś. 5 HP mu zostało. Pytanie, czy ma jakieś szybkie ataki w stylu Paosy. <clears throat> Ma 8 kart. Czemu wieżę nie zagrałem? Boże, wieżę mogą zagrać. Chryste. Albo zagrać więzienie i dopiero... O Boże, więzienie mogą zagrać. To by się nie wysypał z kart mi teraz. No dobra, skoro gra to... Może ma pieśniarki strumieni. Może zrobimy coś takiego. Plus więzienie grać? Będzie 7, to dobierze kartę, będzie miał 8 kart, to jak odpalę wieżę, to zostanie 2 damage, to PAO i jest GG. Grać to więzienie, czy nie grać? A dobra, zagram więzienie. Coś takiego. A, w sumie jeszcze damage dostał od tego trolla.
Z 8 kart. Odrzucić dwie. Ja mam 9 w sumie, to też jakoś tak średnio mi się opłaca. Odpalanie tego. Mogę tak, zagrać dziadka. Zagrać tego typka, to mam 8 kart. Czemu ja nie mam żadnych kart na cmentarzu, Boże. No i to dobiorę sobie kartę za pomocą tego. Mam 8. Pauz. No i GG. Wybranie z przystani, proszę bardzo, coś odblokowałem. Troszkę tak chaotyczna końcówka, nowy Herald. What the hell? Co ja tu otworzyłem? Wygraj 20 pojedynków konkursowych za pomocą każdego bohatera z dodatku Herold Pustki. Nagroda karta alternatywna, egzemplarz serii. <laughs> Ale jazda, serię alternatywną dostałem. No nie wierzę. Teraz tak, wygraj 20 pojedynków konkursowych za pomocą bohatera przystani z serii Herold Pustki. Sztandar wybrana przystań. Ale jazda. Gdzie są moje sztandary? Wypasy jakieś po prostu. I alternatywna karta serii, ale jazda. To jest to chyba. Tak jest, tego nie miałem. To jest ten sztandar. Sztandar wybrano przystań. To jest sztandar przystani? Lol, myślałem, że to jest jakiś sztandar Inferna. To jest Inferna chyba ten sztandar. To jest Necro, to jest Twierdzy, to jest Akademii chyba. Albo to jest Akademia, to jest Świątyni. No, jeszcze parę brakuje, ale tego sobie odblokowałem. To mogę się teraz nim pochwalić. Gdzie on jest? Tutaj, proszę bardzo. Fajnie, nawet fajnie wygląda. Dobra, nawet dostałem pakiet jeden. Mogę otworzyć. A, nie pakiet, Boże, dostałem serię. Tropicielka Zagubionych Dusz. Ale faza. Lol. Z tego to można zrobić unboxing, kurczę blade. A, Boże. No nic, dobra. To ja będę kończył YouTubie. No, udało się wygrać, pomimo tam paru chyba, no trzy takie błędy zrobiłem dość, powiedzmy poważne jak na tą talię. Bo źle zagrałem parę stworów, ale pod koniec dostałem Paosa. Tylko nie wiem, w którym momencie ten została wtasowana cmentarz do biblioteki, w którym momencie został wtasowany. Przecież ja kosmicznej nie odrzucałem, chyba że on odrzucił kosmiczną.
Ale on miał kosmiczną osobliwość w Takanę? Chyba nie. No mniejsza z tym, tak czy siak wygrana, troszkę się trzeba było naprodukować, ale jak to zazwyczaj bywa z tym deckiem, to jest gdzieś late game na bank, żeby wygrać tą talią, ale się udało. Przy okazji jeszcze dostałem, kurczę, alternatywną serię, więc cieszy mnie to niezmiernie, ponieważ zaraz sobie znajdę swoją seryjkę i ją zastąpię tą kartą. Matka Kiko Sfeltana. Gdzie jest seria? Nie ma serii? Stopą kotyka, toksyczny Nergal. No what the hell? Ona w standardzie jest, czy jej w ogóle nie mam? Chyba nie mam złożonego deku na serii żadnego. Trzeba będzie to złożyć jakieś 4, 4, 4 i się będę chwalił wtedy swoją alternatywną, no, serią. Świetnie wygląda, prawda? A, gdzie jest ta normalna seria w takim razie? A, tutaj są wszystkie cztery, dobra. Teraz się zgadza, bo to jest ten. Ukrywaj duplikaty jest uruchomiona. Dobra, okej. Dość nawijania, dzięki wielkie YouTubie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej.